Słowo ku pokrzepieniu. Słowo na środę, 17 lipca. Z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec. Ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn. I ten, komu Syn zechce objawić. Najlepiej znają Boga ludzie prości, to znaczy nie kombinujący i szczerego serca. To tacy, którzy na dobre i na złe ufają Bogu, jak dziecko. Kiedy upadają, natychmiast powstają i polegają jeszcze bardziej na Bogu, a coraz mniej na sobie, idąc wytrwale za Panem Jezusem. Wśród kombinujących są mądrzy tego świata, czyli tacy, którzy pozjadali tak zwane wszystkie rozumy i zagubili się w sobie samych. Pierwszych nazywamy świadkami, a drugich teoretykami. Jeden z ojców Kościoła, Klemens Aleksandryjski, powiedział: Noc jest czasem odpowiednim dla tajemnic. To właśnie wtedy dusza pokorna i uważna zwraca się ku sobie samej, snując refleksję nad własną kondycją. To właśnie wtedy spotyka Boga. Panie nasz Boże, prosimy w pokorze, odnów w nas ducha dziecięctwa i prostoty na drodze wiary, nadziei i miłości. Amen.
Święty Gabrielu Archaniele, zwiastujący słowo, wspieraj nas. Święty Rafale Archaniele, uzdrawiający w słowie, pokrzepiaj nas.
Alleluja. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, przyczyniaj się za nami. Święci nasi patronowie, wstawiajcie się za nami. Słuchającym, czytającym i rozważającym słowo oddany w Chrystusie i niepokalanej serca błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojciec Sebastian, misjonarz Oblat Maryi Niepokalanej oraz misjonarz Miłosierdzia. Pokój wam!